Witam wszystkich w drugim odcinku z Kufra Wyobraźni. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić muchomora czerwonego. Do wykonania muchomora będą potrzebne nożyczki, klej introligatorski, klej do papieru, dziurkacz do papieru, czerwona wodna farba, zielona wodna farba, biały sztywny papier, nakrętka od słoika, bibuła marszczona, plastelina, pędzelek, połówka skorupki od jajka, guzik, mały koralik i drewniane wykałaczki. Muchomor czerwony jest grzybem, można go spotkać na przykład w lesie. Muchomor wyrasta z ziemi, w związku z tym będziemy musieli zrobić kawałek ziemi. Za chwilę pokażę Wam, jak taką ziemię, taki skrawek ziemi zrobić. Z tej nakrętki oczywiście moglibyśmy zrobić kapelusz grzyba, my jednak zrobimy z niej skrawek ziemi, w związku z tym górną część nakrętki smarujemy klejem i za chwilę będziemy do tych posmarowanych miejsc przykładać kawałki brązowej bibuły. Grzyby dzieli się na jadalne i trujące i oczywiście czerwony muchomor jest grzybem trującym, w związku z tym jest grzybem niejadalnym. Ziemia gotowa. Kolejnym zadaniem będzie nóżka muchomora. Wykonamy ją z papierowej rurki. Za chwilę pokażę Wam, jak taką rurkę zrobić. Przecinamy kartkę na pół i z połówki kartki wykonujemy rurkę. Zwijamy kartkę, cienka rurka i tutaj końcówkę kartki smarujemy klejem, tak żeby rurka się nam nie rozwinęła.
I w ten sposób mamy gotową nóżkę. Mamy już nóżkę grzyba i skrawek ziemi. No, ale teraz pytanie, jak to przykleić, żeby nam ta nóżka się nie przewróciła? Za chwilę Wam pokażę, jak to zadanie wykonać. Wycinamy z papieru pasek. O. Wycinam pasek. Przecinam pasek na pół i doklejam do dowolnego końca rurki. Jeden pasek, ciach, i z drugiej strony robię to samo. To miejsce, do którego dokleiłem paski, to już będzie dół nóżki grzyba. Paski teraz zaginam w ten sposób. Trochę je skracam. O. Dzięki temu będę mógł teraz dokleić nóżkę do ziemi. Smaruję spody tych zagięć klejem i przyklejam do ziemi. Teraz oczywiście powinienem te białe punkty na ziemi zamaskować bibułą, więc smaruję je klejem i wycinam sobie kawałek bibuły. Zrobię to ładnie. O. Mam takie dwa kawałeczki. Powinienem nimi już zakryć tutaj te białe miejsca. O. Jedno miejsce już jest zakryte, drugie zakrywam. No, troszeczkę mi tutaj jeszcze to prześwituje, więc ja powtórzę to zadanie, żeby to ładnie wyglądało. Jeszcze raz nakleję. O, teraz już nie prześwituje i tutaj zrobię ten sam ruch.
No trochę poprawię, żeby to wszystko tutaj się trzymało i żeby w miarę to ładnie wyglądało. No, mamy już gotową nóżkę, która wyrasta z ziemi. Teraz musimy wykonać kapelusz muchomora. Kapelusz powstanie z połówki skorupki od jajka. Pamiętajcie, że skorupka jest bardzo delikatna, łatwo ją zmiażdżyć, więc no, musicie ją delikatnie trzymać i chodzi o to, żeby ta skorupka była czerwona, bo kapelusz muchomora jest czerwony. W związku z tym za chwilę będziemy malować skorupkę na czerwono wodną farbą. Być może zastanawiacie się, skąd zdobyć taką skorupkę. Poproście rodziców, tatę, mamę podczas robienia jajecznicy, żeby wam taką skorupkę po prostu zostawili, żeby jej nie wyrzucali do kosza. Wycisnąłem do miseczki trochę czerwonej farby. No i teraz zamaczam pędzelek w farbie, delikatnie chwytam skorupkę i ją delikatnie maluję na czerwono. Poza muchomorem czerwonym istnieją inne gatunki muchomorów, na przykład muchomor cytrynowy, królewski, jadowity, cesarski czy zielony sromotnikowy. No, możecie je obejrzeć na pewno w internecie lub w książce w atlasie z grzybami. Kapelusz gotowy. Teraz muszę go odłożyć, żeby mógł wyschnąć. Kapelusz muchomora teraz schnie, w związku z tym zrobimy sobie w tym czasie ślimaka z plasteliny, który będzie szedł po ziemi. Wybieram sobie dowolny kolor plasteliny, ja sobie wybiorę pomarańczowy i plastelinę rozwałkowuję. Właściwie już ślimaczek jest gotowy. O, tutaj będzie miał głowę. Wtykam guzik, guzik stanie się muszlą ślimaka, domkiem. O, ma już gdzie mieszkać. No, na pewno przydałoby się oko, w związku z tym wtykam w plastelinę koralik w odpowiednim miejscu. O, tutaj będzie miał oko. Zapomniałem o rogach. Ślimak, ślimak, wystaw rogi, dam ci sera na pierogi, więc szybko jeszcze doklejam ślimakowi oczywiście różki.
O, ma już rogi. No i uśmiech. Oczywiście jeszcze uśmiech, żeby mógł do mnie przemówić. Mam uśmiech i takiego gotowego ślimaka doklejam już do ziemi, z której będzie wyrastał czerwony muchomor. Kapelusz muchomora jeszcze wysycha, w związku z tym będziemy teraz robić z wykałaczek trawę i te wykałaczki będziemy malować na zielono farbą. Wycisnąłem do naczynia zieloną farbę, maczam w niej pędzelek, no i maluję wykałaczki. Wykałaczki położyłem na kawałku papieru, wtedy będzie łatwiej, nie wybrudzimy się. O, proszę bardzo. Maluję wykałaczki, które za chwilę będą przypominały zieloniutkie źdźbła trawy. Suche wykałaczki przyklejamy do ziemi za pomocą plastriny. Robię sobie z plasteliny takie małe kuleczki. Mogę je, na przykład taką kuleczkę wtykam sobie w nią trawę, źdźbło trawy, źdźbło trawy i przyklejam do ziemi. Źdźbła trawy nie muszą być wcale tak równo przyklejone, przecież one mogą się kołysać na wietrze, więc wcale nie muszą tak pionowo, idealnie tutaj nam, prawda, stać. Trawa gotowa. Teraz do kapelusza muchomora musimy dokleić białe kropki. Jak je wykonać? Za chwilę pokażę. Wkładam kartkę w dziurkacz i wykonuję dziurkaczem w kartce kilka dziurek. Jeżeli z tą czynnością będziecie mieli jakiś problem, no to poproście swoich rodziców o pomoc. Myślę, że wystarczy już kropeczek. Zdejmuję dno dziurkacza i proszę spojrzeć, Kropeczki są już gotowe. Za chwilę będziemy je przyklejać klejem do kapelusza muchomora. Tak jak mówiłem, kropeczki przyklejamy klejem do kapelusza muchomora. Ostatnie zadanie polega na przyklejeniu kapelusza do nóżki. Kapelusz przyklejamy klejem introligatorskim. Odwracam sobie kapelusz i wpuszczam do środka trochę kleju, po czym przechylam z powrotem kapelusz i kładę na nóżce.